Pragnąłbym przywitać serdecznie na, na naszych dzisiejszych obradach pana Andrzeja Stanucha, burmistrza miasta i gminy Pelplin, jego zastępcę pana Tadeusza Błęckiego, panią sekretarz Jolantę Cichanowską.
W czwartek trzydziestego września dwa tysiące jedenastego roku w sali posiedzeń imienia Adama Kaszowicza odbyła się dziesiąta sesja Rady Miejskiej w Pelplinie. Po zatwierdzeniu regulaminowych kwestii oraz wręczeniu nagród i wyróżnień dla lokalnych przedsiębiorców, radni zapoznali się z informacją o przebiegu wykonania budżetu miasta i gminy Pelplin za pierwsze półrocze dwa tysiące jedenastego roku. Przewodniczący Rady Miejskiej pan Mirosław Chyła dopytywał panią skarbnik Marię Sławińską oraz pana wiceburmistrza Tadeusza Błęckiego o to, czy uda się wykonać budżet w skali całego roku, a zatem czy są problemy z jego wykonaniem, a także o ewentualne zagrożenia realizacji inwestycji zaplanowanych na rok bieżący.
Finansowania wyżej wymienionego projektu jest utworzenie uchwały Rady Miejskiej w sprawie przystąpienia miasta. Dla nas najważniejszym jest informacja, czy uda się ten budżet wykonać w skali całego roku i czy wszystkie inwestycje, które były przewidziane, zostaną wykonane.
Trudności z spięciem budżetu są, ponieważ dochodów bieżących mamy niewiele, i, a na z kolei z drugiej strony wydatki bieżące przekraczają te dochody, czyli jest zachwianie y, założeń ustawy o finansach publicznych. Y, można powiedzieć, tak jak w czerwcu jeszcze było widoczne y, duże, duża rozpiętość, to w tej chwili już za dziewięć miesięcy można powiedzieć, że ta sytuacja się już bardziej spłaszcza, już ta różnica jest mniejsza. Ale co do tego, jak się skończy budżet, ponieważ realizacja zadań inwestycyjnych głównie jest w drugim półroczu, bo w pierwszym przygotowujemy te całe procesy, natomiast w drugim płacimy. Ale na razie nie jest źle.
Zagrożenie dotyczące fizycznego wykonania niektórych inwestycji nie powinno tutaj zaistnieć. Problem, co mówiłem też na komisjach omawiający przy budżet, to jest problem finansowy. To zresztą...
Już nie jest teraz tak tragicznie na koniec kwartału.
Ale pani skarbnik zaraz pani dostanie rachunki, będzie problem.
No dlatego mówię.
To jest to, co akurat jest na dzisiaj, ale mając jeszcze w zanadrzu trzy miliony złotych do wydania w tym roku w inwestycjach, to jest problem. W związku z tym to też rozmowy trwają z wykonawcami, którzy w przypadku pozyskania informacji o tym, że nie jesteśmy wypłacani, też jakby niektóre inwestycje opóźniają z uwagi na to, że chcą rozpocząć. Tak to jest przykładem na przykład budowa Boisko wielofunkcyjne w miejscowości Rajkowy.
Kolejna informacja, z jaką zapoznali się radni, dotyczyła realizacji programu budowy i modernizacji dróg gminnych na lata dwa tysiące siódmy do dwa tysiące dwudziestego piątego.
Biegu realizacji uchwały numer siedem łamane przez czterdzieści osiem łamane przez zero siedem Rady Miejskiej w Pelplinie z dnia dwudziestego szóstego czerwca dwa tysiące siódmego roku w sprawie zlecenia gminnej osobie prawnej Pelkom spółka z o o.
Następnym punktem obrad była ocena realizacji uchwały w sprawie zlecenia gminnej osobie prawnej Pelkom wykonywania niektórych zadań gminnych.
Uchwałach oraz sposobów ich wykonywania.
Przewodnicząca Komisji Porządku Publicznego i Ochrony Środowiska, pani Beata Kwiatkowska, przedstawiła ocenę realizacji wyżej wymienionej uchwały przez spółkę Pelkom.
Analizacja diagnozowanie problemów, zagrożeń i sposobów ich rozwiązywania. Planowanie działań inwestycyjnych. Realizacja poszczególnych zadań zleconych spółce Pelkom odbywa się na bardzo zróżnicowanym poziomie. Zadowalające efekty odnotować można w ramach rozdziału Oczyszczanie miasta i wsi oraz utrzymanie zieleni w mieście i gminie. Pozytywne oceni- pozytywnie ocenić należy wykonanie zadania w ramach zimowego utrzymania dróg. Niepokojącym jest jednak koszt realizacji tego zadania.
Nadal doskwiera nam problem tak zwanego fetoru, który no, bardzo często niestety towarzyszy nam od wczesnych godzin rannych. To jest takie niemiłe powitanie, niemiła pobudka. To jest przyczyną takiej sytuacji, bo chcielibyśmy również poznać, jakie są sposoby wyjścia z tej sytuacji.
Inaczej zapobiegawcze
Odnośnie uciążliwego fetoru unoszącego się w okolicach Pelplina, pan prezes Wojciech Szambowski powiedział, że jego przyczyną jest między innymi zastosowana na terenie części gminy Pelplin technologia kanalizacji grawitacyjnej, która przy braku optymalnej przepustowości rodzi niedogodności zapachowe.
a idą w kierunku w kierunku, w kierunku kompostu, tak, w ten sposób. Nie dochodzi do fermentacji tam wodorowej, gdzie mamy się światło o tym rozmawiamy. Natomiast po zastosowaniu, tak po dwóch tygodniach, to zaczęło wycofywanie zgodnie z złą wiadomością podejrzewam, pojawił się znowu zapach.
Ten technologiczny problem może zostać zmniejszony, jeśli do kanalizacji, zgodnie z oczekiwaniami władz miasta i spółki, podłączy się większa ilość mieszkańców.
Po dokładnej analizie badań, próbek okazuje się, że ktoś tam tą kanalizację istniejącą robi prezenty po prostu, zrzuca nielegalnie ścieki dowożone.
Dodatkowym problemem są nielegalne zrzuty nieczystości w rejonie sołectwa Kulice.
Miejsce, które jest kilkakrotnie się, w miejscu, w miejscu, w którym kilkakrotnie się to potwierdziło, jest, jest to las w okolicach, okolicach Kulic. Niestety ktoś tam po prostu beczkowozem ordynarnie podjeżdża, zrzuca, zrzuca ścieki. Tak zagnite po wymieszaniu z naszymi komunalnymi i to jest zawsze sobota albo późne popołudnie, tak jak tutaj Państwo zechciał zauważyć, się to bywa albo w soboty, albo w późnych godzinach wieczornych, gdzie te efekty zapachowe są u nas rano, rano widoczne.
Za przyjęciem uchwały przedstawionej w treści, proszę o podniesienie.
Po zakończeniu tej części obrad radni przeszli do podjęcia szeregu ważnych dla mieszkańców miasta i gminy Pelplin uchwał, z których treścią zapoznać się będzie można na stronie w w w kropka b i p pelplin kropka p l.
Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Uchwała została przyjęta jednomyślnie. To oznacza, że nasze miasto wzbogaciło się. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Uchwała została przyjęta jednomyślnie.
W części interpelacji pan Ryszard Rogaczewski dopytywał pana burmistrza Andrzeja Stanucha o aktualny bieg spraw odnośnie uruchomienia konkurencyjnego ośrodka zdrowia w Pelplinie oraz o prace związane z rozpoczęciem budowy elektrowni Północ.
To zostawię radnym też, bo musimy odpowiadać coś mieszkańcom, jak, jak będzie to wyglądało. No i druga, najważniejsza dla nas sprawa, sprawa elektrowni. Jaki jest stan spraw na dzień?
Z kolei pan Roman Pruszyński wyraził niepokój o stan techniczny budynku mieszkalnego położonego przy ulicy Sambora w Pelplinie.
Tego budynku muszą być karani za to, że inni jedni płacą, drudzy nie.